Nadszedł ten dzień, kiedy i wy musicie pożegnać się z programem Taniec z Gwiazdami. E, takie podstawowe pytanie, jakie emocje towarzyszyły wam e, przy tym werdykcie?
Wiadomo, że jak już <laughs> widzieliśmy ilość punktów, to troszkę się już zaczęliśmy tego spodziewać. Oczywiście mamy naprawdę ogromne, mieliśmy ogromne wsparcie i też czuliśmy, jak tutaj e, widzowie o nas walczyli.
Tak, dziękujemy za każdy głos, za każde wsparcie, za wszystkie te, te, te wasze głosy.
To było przefantastyczne, tak. Jesteście niesamowici. Te wiadomości, które do nas cały czas pisaliśmy, pisaliście i widzieliśmy te screeny, że głosujecie.
Bardzo.
To było naprawdę coś, co bardzo nas pokrzepiało, właśnie stojąc tutaj na tej odpadance.
Tak, ale emocje były oczywiście różne, natomiast no tak, na, ten program jest tak skonstruowany, więc też jak gdyby ta świadomość jest, że albo idziesz do końca, albo na którymś etapie po prostu y, żegnasz się z tym wszystkim, co tu zostawiasz, co tu robisz, z ludźmi, którzy tworzą ten program, więc naprawdę to, co też powiedziałem, to jest prawda. Jak gdyby ja, to jest jedno słowo, dziękuję za to, że to przeżyłem, za to, jakich ludzi wspaniałych spotkałem, za to, ile odkryłem też w sobie, jak gdyby nowych umiejętności, możliwości, rzeczy, ile to mnie kosztowało też emocjonalnie na każdym kroku. I wiem, że jak gdyby kolejne zadanie przede mną, jakie będzie jakiekolwiek <laughs> naprawdę, to to będzie pestka po tym, co ja tutaj przeżyłem.
To jest też to chyba, co Daria mówiła ostatnio na treningach, że chciałaby, żebyś ty przeżył taką swoją przygodę życia w tym programie.
I to mówiła tobie i myślę, że właśnie dzisiaj usłyszysz to, że tak, przeżyłem przygodę życia.
Piąteczka.
I to jest chyba najlepszy w ogóle finał taki, jaki można się spodziewać, kiedy się odpada jednak z tego programu. Przy podziękowaniach tutaj, kiedy staliście, Krzysztof Ibisz powiedział, że będzie brakować ciebie, twojego poczucia humoru, twojego ciepła. I to samo chciałabym wtrącić, ponieważ bardzo żałuję, że widzowie nie zdążyli, nie zdążą już usłyszeć jednego z twoich dowcipów.
A no tak, faktycznie, bo
No tak, bo opowiadaliśmy, opowiadał
No to
opowiadam,
Rafał ostatnio.
opowiadaj, ja, ja miałam tę przyjemność.
opowiadam wam dowcip, tak, tak, tak.
Słuchajcie, na, ty, na treningach tych kawałów było naprawdę dużo i jest jeden taki top topów, który jest sucharem życia.
Nie no, bo teraz tak na, na, ten, na ten moment to mi się tylko jeden skojarzył, że wchodzi facet do windy, patrzy, a tam schody. Myślę, że to jest taki, to jest to, co czuję teraz.
Trochę podsumowanie, podsumowanie wieczoru.
<laughs> To jest to, co czuję teraz.
A naprawdę, tak.
Cieszę się, że te uśmiechy dalej z wami pozostają i dobry humor. Natomiast teraz takie pytanie, kolejne podstawowe. Co teraz? Będziecie mieli dużo więcej wolnego czasu, czas na regenerację, odpoczynek, czas dla rodziny, czas na przeprowadzkę, o której już ostatnio rozmawialiśmy. Także co więcej?
No, dużo takich rzeczy, że jak gdyby ten program też wymagał ode mnie już, o, o, jak gdyby na bok biorąc prywatę, prywatne zajęcia, też wymagało ode mnie poświęcenia tu czasu, wszystkiego, więc wracam do swoich zawodowych rzeczy, do aktorstwa, do teatru, do filmu i myślę, że trzeba po prostu otworzyć skrzydła i polecieć gdzieś dalej.
Słuchaj, ja tylko e, zaraz wrócimy do Darii, ale te, wpadłam na taki pomysł, ponieważ tańczyliście raz tutaj taniec w stylu Bollywood. E, tobie nie są e, inne kontynenty obce, jeżeli chodzi o aktorstwo.
Tak.
Czy możemy się spodziewać Rafała Zawieruchy w Bollywood?
Myślę, że teraz trzeba to puścić po prostu na tamten rynek, ten, te tańce, te rozmowy, wysłać numer do agencji i niech się odzywają, wiesz, ale tak serio to, to, to zawód aktora na tym polega, że naprawdę pracujemy, gdzie nas poniesie i jeżeli tylko pozwolą na to warunki, jeżeli uda się też, żeby rodzina poleciała z tobą i tak dalej, to absolutnie, no ja kocham to, co robię.
Po prostu wyślimy filmik z YouTube'a.
Daria, jeszcze ty, do, do ciebie, bo wiemy, że twój e, obecny partner gra teraz w
Gaszę światło.
Tak.
Kędzierzynie-Koźle. Czy...
Tak, ja słuchajcie, pakuję się jutro prosto po Radiu Z i kochani, jadę wspierać, bo już we wtorek grają kolejny mecz Zaksa Kędzierzyn-Koźle.
Tak. I trzymamy kciuki za Zaksę.
Jedziecie. <laughs> Tak jest.
A ja naprawdę dziękuję mojej rodzinie, mojej Beatce, mojej Antoninie i wszystkim rodzicom i całej rodzinie, którzy trzymali za mnie kciuki. Daria pewnie też ma takie wsparcie.
Tak. Ja również, tak. Moja rodzina też tutaj była co, co tydzień na, na widowni.
To była piękna przygoda.
Mój brat naprawdę co tydzień tu przyjeżdżał i przeróżne i ciocie, i kuzyni, i rodzice, i, i Igor, jak kiedy mógł, to, to kibicował.
No.
Oczywiście w większości jest w Kędzierzynie, więc y, po prostu przez, przez szklany ekran. Ale też w ogóle dziękuję rodzinie siatkarskiej, bo jesteście tak wspaniali. Dzisiaj tutaj Damian Wojtaszek, y, był też tutaj y, Kubiak z rodziną, więc y, tutaj
Damian Wojtaszek widziałam.
Super.
Wsparcie.
dostaję naprawdę mnóstwo też wiadomości i wiem, że oglądają i, i też głosowali na nas.
Dziękujemy.
Dziękujemy i ja dziękuję, że miałam przyjemność z wami znowu porozmawiać.
Dzięki bardzo, dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.